My przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jesteśmy bardzo szczęśliwi, że dzisiaj ten zabieg, że tak powiem, żeśmy wykonali, bo pomysł wprowadzenia programu leczenia przerzutów do kręgosłupa przy pomocy kombinowanych technik robotycznych jest z nami już od ponad roku. Narodził się w grudniu w czasie zjazdu 2019 i no, byliśmy prawie gotowi do początku szkolenia, które miało się odbyć w Niemczech równo rok temu, kiedy zaczęła się epidemia i pandemia, także naprawdę w trudnych warunkach udało nam się go wprowadzić. Zoperowaliśmy pierwszą pacjentkę. Dlaczego on jest ważny? No jest ponad kilkadziesiąt tysięcy przerzutów do kręgosłupa w Polsce rocznie i wydaje się, że możemy znacząco poprawić jakość życia tych pacjentów właśnie poprzez działalność minimalnie inwazyjną, zapobieganie złamaniom tego kręgosłupa, odbarczanie jego i przede wszystkim planowanie wspólnie, bo to, dlaczego to jest w tym szpitalu w Siedlcach, to powstało prawdopodobnie dlatego, że też jest bardzo nowoczesny sprzęt do radioterapii i jesteśmy w stanie tym pacjentom zaproponować terapię kombinowaną. Mamy nadzieję też, że w ramach programu rozwojowego będziemy w stanie dostosować, czy też nawet popracować nad wspólnym softwarem, takim, żeby po prostu pacjenta planować wspólnie radiochirurgię i od razu stabilizację i to wtedy będzie wykonywane z submilimetrową precyzją, tak? Jaka jest tego zaleta? No, gdybyśmy operowali w otwarty sposób, to pacjent prawdopodobnie by następne tygodnie spędzał w łóżku, tak to będzie spionizowany jutro i pojutrze wyjdzie do domu. Dla pacjenta jest to dużo mniej traumatyczne, tak, bo to są zabiegi w technice przezskórnej, a robot daje ogromną precyzję. To jest zupełnie inny typ operacji, bo my patrzymy na ekran i widzimy końcówkę danego narzędzia i <clears throat> nawigujemy jak gdyby w systemie live, tak. Mamy też jak gdyby bardzo precyzyjne trajektorie, które planujemy dzień wcześniej i które oczywiście możemy korygować. To nawet tak dzisiaj się działo, że korygowaliśmy je w czasie operacji. Także to, co nam daje, to poczucie pewności i ogromną precyzję. I powtarzalność, bo to jest najważniejsze w chirurgii, jest powtarzalność. Ten nasz robot jest jak gdyby taką asystą naszą. On pokazuje nam trajektorię. My przy wyznaczonych trajektoriach po prostu wprowadzamy narzędzia i on nam pokazuje, gdzie te narzędzia się znajdują. To jest taki robot asystujący. To w Polsce jest jeszcze jeden taki system. W Europie, no, w dużych ośrodkach, ale to też jest pewnie kilkanaście. Bym chciał podziękować swojemu zespołowi, panu doktorowi Szaleckiemu, doktorowi Manowcowi i doktorowi Czapskiemu, no, za pomoc i za współorganizowanie, szczególnie doktorowi Szaleckiemu, bez którego to by się nie udało.